Cześć wszystkim, z tej strony Plaga. Zaczynamy drugi odcinek serii Shoppe Keep. I tak, to dzisiaj zacząłem grać w tą grę. Pół godziny temu opublikowałem odcinek i strasznie wam się podoba, więc stwierdziłem, że nagram od razu drugi odcinek, bo ja też się nie mogłem doczekać, żeby sobie zagrać. A też nie chcę tworzyć drugiego sklepu, bo ogram się tam, a później mi się nie będzie chciało nagrywać. Więc wykorzystam to pierwsze dobre wrażenie na nagrywki i nagram. Mega to jest, mega, jestem mega zadowolony, że tyle hajsu zarobiliśmy. Teraz powiększymy sobie trochę sklep. Będziemy mogli kupić dużo fajnych rzeczy, na przykład wieszaki na zbroje i inne takie. I może zadbamy o to, żeby był większy ruch w sklepie, bo dużo sprzedaję poza sklepem, ale gra polega na tym, żeby w sklepie sprzedawać głównie i na tym opierać swoje zarobki, więc zobaczymy, może się uda dzisiaj coś tam ogarnąć w miarę, żeby ludzie jednak chcieli do mnie przychodzić, a nie tylko kupować na ulicy. Dobra. Trójka. Potrzebuję nowych rzeczy, to na pewno. Tylko że... O, to chciałem sobie kupić. Armor Rack. I to jest fajne, bo mogę tutaj normalnie zostawiać te chesty. Czyli zbroje takie napierśniki mogę tutaj kłaść i ludzie będą te napierśniki kupowali. Tylko nie bardzo wiem, gdzie to sobie położyć jak na razie. Może tutaj obok tego? W sumie co mi to tam będzie przeszkadzało? Będzie? Nie będzie mi to przeszkadzało. Niech sobie stoi tutaj. Damy... O. Pyk. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Składamy zamówienie. Przede wszystkim kupimy sobie armor, bo wiadomo, będzie sobie tutaj coś wisiało. Więc to. Dalej dwa mieczyki. Mamy już 306. No i parę potionów. Miałem 4, będziemy mieli 10. Place order. Super. Ok. Zamówienie do nas jedzie. Zobaczymy sobie jeszcze skille, bo na pewno coś tam uzbierałem. 39K już mam. Czyli niedługo będę mógł sobie coś tam kupić fajnego. Jak tam z itemami? Bo wiem, że też tutaj się... O, właśnie, szafki odblokowuję. Armor Hat Rack. To jest to, co odblokowałem sobie, żeby mieć tą szafę. I to mi się na pewno bardzo przyda. Floor mats, vinyl player, shelf. Ok, szafki. Counter weapon pack. Wow, więcej rzeczy będę miał. Fajnie. Po co jest to? Unlock a big grinder which will grind up and any and all items into liquid materials. Co? Że co, że będę zamieniał w płyny? Przedmioty? Nie bardzo kumam, o co chodzi. Jeszcze się pewnie dowiem, o co chodzi. Chciałbym to sobie tutaj powiesić. Pyk. To nie mogę powiesić. A, to muszę sprzedać sam. No dobra, ale poczekajcie. Tu trzeba cenę zrobić. Ona już ma 140% marży. Ale damy więcej. Damy 50. Za 50 niech sobie wisi. Tutaj sobie podbiję do 140 albo nawet 150.
Dobra. I idziemy sprzedawać. Idziemy w bój. Idziemy sprzedać parę rzeczy. Mogę tu miecz położyć? Nie mogę miecza, czyli przydałaby mi się jeszcze druga szafka tutaj z mieczami. Okej. Halo ludzie! Jest wczesny poranek. Jest wczesny poranek i ludzie jeszcze nie chodzą w ogóle tutaj. Trzeba się za nimi porozglądać troszeczkę. Halo, ludzie. Może dlatego, że pogoda jest nieładna. Może jest zimno dzisiaj. Gdzie idziesz? Czy ty idziesz do mnie do sklepu? W sumie średnio mnie to interesuje, wiesz? Nie, nie idzie do mnie do sklepu, to już wiemy. Tu jest zawsze napisane, jeżeli idą kupić mojego pota, to jest napisane, że idą kupić mojego pota. Ja wtedy wiem, patrzcie, już sprzedałem dwa miecze. Dzień dobrze się zaczął, bardzo dobrze. Proszę więcej klientów. Gdzie jest reszta klientów? O, tu są jakieś laseczki. Halo, halo, widzę, że ma pani czerwone buty, a kurtka jest brązowa, znaczy koszuleczka, więc proponuję brązowe buty. Świetnie, kupiła i patrzcie, od razu bardziej jej pasują. Halo, widzę, że nie ma pani rękawiczek, może chce pani kupić rękawiczki? Świetnie, oczywiście, że kupiła. Już wzięła skubana. Zostały mi tylko poty, więc składam zamówienie. Kupiłem sobie miecz, to, to, to. Pewnie, czemu nie? Co mi tam? Jeszcze jeden miecz. O, nie wystarczy mi na jeszcze jeden miecz. Kupimy dwie pary rękawic i też będzie spoko. Okej, zamówienie już jedzie, a ja sprzedaję dalej poty. On też nie idzie do mnie do sklepu. Te poty chyba muszę zacząć drożej sprzedawać, wiecie? Mam takie wrażenie, że sprzedałbym je za większą cenę. 170%. Właśnie, dużo osób pytało, dlaczego chodzę i sprzedaję po ulicy zamiast sprzedawać w sklepie. Do sklepu bardzo mało ludzi na razie przychodzi, więc bardziej mi się opłaca chodzić i sprzedawać sobie na ulicy. Wiadomo, że za to nie dostaję tych punktów umiejętności. A, mogę maksymalnie 150, no tak. Nie dostaję za to dużo punktów umiejętności, ale za to zarabiam dużo pieniędzy, więc mój sklep się rozwinie, a później jak już się rozwinie i będzie klientela przychodziła do sklepu, to wtedy się skupię na samym sklepie. No aktualnie mi się to nie opłaca po prostu, sprzedawanie w sklepie, bo jak widzicie, zdążyłem już sprzedać wszystkie towary, a nikt jeszcze nie wszedł do sklepu. I nikt by nie przyszedł, bo oni też... Tutaj jak się na nich klika, to tam jest napisany ich cel. I tutaj żaden cel. W sensie nie mam celu, tak jest napisane. Czyli nie idą do mnie do sklepu. Po prostu sobie przechodzą. O, nie chcą kupować mieczy, nie wiem co się stało. Halo. Sezon na miecze się skończył, o co chodzi? Proszę. No, nie chcą mieczyków kupować. Dziwne. No. Więc podsumowując, bardziej mi się opłaca teraz biegać i sprzedawać, niż czekać, aż oni łaskawie sami do mnie przyjdą. No bo po prostu nie są zainteresowani w ogóle moim sklepem. Leather belt. Masz miecz. O, świetnie. Szukała paska, kupiła miecz. Kobiety takie właśnie są. Właśnie takie są kobiety. Idzie kupić pasek, a kupiła miecz i to jeszcze taki bardzo drogi. Coś tu jest? Nic. Dzień dobry. A już gadaliśmy, okej. Halo, witam. Panie Warrior, może jakiś taki... O, napierśnik, proszę bardzo.
Halo? Witam panią. Może buciki? Świetnie, bardzo dobrze schodzą ostatnio te buty. Tamta pani po lewej też kupiła. Okej, pan sobie wziął rękawice. Bardzo ładnie panu w tych rękawicach. O ile się nie mylę, to były rękawice. No, w sklepie nikt nic nie kupił. No właśnie, nie opłaca się. Okej, robimy kolejne zamówienie. No miecze już coraz słabiej schodzą, mam wrażenie. Kupimy wszystkiego po trochu, chyba tak będzie najlepiej. No dobra, jedną rzecz muszę zabrać. Pyk. Potów to w ogóle nie sprzedaję jakby. Dobra, niech leci zamówienie. A my sprzedajemy dalej. Proszę, rękawice dla pana, nie chcę. Ta pani niczego nie chce, w ogóle nie jest zainteresowana. Muszę polatać po tych śmietnikach. W ogóle teraz jak mi ten pancerz wisi w sklepie, to się martwię, czy mi go ktoś nie ukradnie, a wcześniej nie wisiał. O, co to za ziomek? Upgrade'y. Wow, czyli takie nowe skiny, wszystko ładniej wygląda i wtedy ludzie przychodzą. Okej, wydaje mi się, że ten mój cały ten... Kurde, ten zbiornik na wodę, czy co to jest, czy ten, nie wiem, kociołek? Ten kociołek chyba zamienia te niepotrzebne rzeczy w liquid, czyli w sensie jak nie potrzebuję rzeczy, to wywalam do niego i one tak działa może jak śmietnik. Może tak to działa. Może, nie mam pojęcia. W sumie jeszcze. Ale dowiemy się. Dowiemy się na pewno. Halo, witam. Proszę rękawice dla pana. Świetnie. Poty to schodzą zawsze praktycznie. Zobaczcie, wszyscy kupują potiony. Potiony są każdemu potrzebne do życia, więc ludzie się nie zastanawiają, tylko biorą. A w sklepie nic, dalej nic, patrzcie. Już mija powoli ten czas poranny, właśnie się skończył. Teraz już jest dzień, czyli tak jakby południe, teraz ludzie będą przychodzić do sklepu. Ale chodzi mi o to, że ta faza poranna całkiem minęła i nikogo w sklepie nie było. Nawet jedna osoba nie była zainteresowana przyjściem do sklepu. Nawet jedna. A zobaczcie, ja już dwa razy zdążyłem sprzedać wszystko i odkupić nowe. Więc to jest właśnie przykład, to pokazuje, jak bardzo opłaca się latać i sprzedawać, a nie stać i czekać, aż klient sam przyjdzie. Trzeba zapierdzielać w robocie. Nie ma nic za darmo. No, sprzedajemy dalej. Sprzedajemy dalej. Nowe tarcze, halo, świeże tarcze, proszę pana, mam świeżą tarczę. Świetnie, pasuje panu na plecy. Czy ja wziąłem... <gasps> Sprzedałem mu za 100%? Poważnie? O nie! O nie! Nie zarobiłem hajsu. Przepraszam, przepraszam, nie dziwię się, że wziąłeś, bo ci sprzedałem po cenie hurtowej. Chociaż on chyba za 110 automatycznie mu sprzedał. Proszę bardzo. Pyk, ona wzięła, yeah. 63 zarobione. To jest to właśnie, to jest to. Dzień dobry panu. Pan też się nie kieruje do sklepu, proszę o to mieczyk. Patrzcie, ile ludzi chodzi teraz po mieście. Coraz więcej w ogóle. Mam wrażenie. Proszę.
Ja też się nie kieruję do sklepu. Rękawiczki? Świetnie. Ja, no normalnie wszystko ode mnie kupują. Nie kierują się do sklepu, ale biorą wszystko, co im wcisnę. Buty. Ja pierdzielę, ile pieniędzy. Proszę, świetnie. Potion? W ogóle nie opłaca mi się tych potionów za bardzo sprzedawać, bo kurde, tracę klientów, w sensie kupują coś taniego. Czemu nie mogę mu zaoferować nic? Aha, wszystko mi się skończyło, no dobra. Okej, trzeba złożyć zamówienie. Kupimy same drogie rzeczy. No potionów się po prostu nie opłaca sprzedawać. No zobaczcie, klient jest zadowolony, jak coś kupi. W sensie już drugi raz mu nie mogę sprzedać. Znaczy nie mogę mu drugiej rzeczy sprzedać, więc bardziej opłaca mi się sprzedać mu droższą rzecz. Niech on już będzie nasycony, zadowolony, niż sprzedawać mu głupi potion, który no, schodzi za grosze tak naprawdę. A wiecie, a on już jest nasycony, już mu kolejne rzeczy nie sprzedam. Póki co, bo później będą takie możliwości, że kupię sobie umiejętność, która pozwoli mi na sprzedawanie dwóch rzeczy. Czyli jak ktoś przychodzi do sklepu, kupuje jedną, to będzie miał ochotę jeszcze kupić drugą i wtedy mogę zarobić jeszcze więcej. Dobra, umiejętności. Ale się wkręciłem w tą gierę, mam nadzieję, że wy też. O, mam 67, dobra, potrzebowałem 50. When offering items to customers face to face, mark them up to 150%. Okej, ale ja już to robię. No ale kupię to. Niech będzie. Mam to już kupione? Chyba, że ja już to kupiłem wcześniej, jak kliknąłem. Może tak być, że ja już to mam. Nie mam pojęcia. Nie wiem, czy ja już tu kupiłem. Może to już kupiłem, dlatego mogę te 150, bo przecież sprzedawałem za 150. Okej, nowy towar przyjechał, więc ja biorę ten nowy towar. W sumie kupowanie umiejętności to się zajmę, jak będę już, wiecie, miał wolne. To zabieram. Leather? Proszę bardzo. Leather chest, nie ma problemu. No way? No to spadaj. Kurde, o, awesome. Dokładnie. To jest bardzo, bardzo fajny sprzęt. Patrzcie, nic nie chcieli kupić. I wychodzą zadowoleni z miasta. Proszę bardzo. Nie? Oczywiście, że chcesz. Ja też niby nic nie chcę w ogóle, jakie tam zdjęcie było. Ja mu tak stalkuję z tyłu, nie? Tak się na nich patrzę i czasami tutaj mój koleś tam z tyłu stoi, nie? Akurat tak podejdę. Buty? Proszę bardzo. Mam akurat przy sobie, o, zbroję. Okej, zamiast butów wzięła zbroję, co za problem. Co za różnica w ogóle, przecież tą zbroję możesz sobie przeszyć na buty, nikt jej nie zabroni. Możesz żyć tak jak chcesz. Nikt ci nie powie, jak masz żyć. Dobra, kolejne rzeczy już w drodze, a jeszcze nie sprzedałem. Oj, coś czuję, że bardzo dużo zarobię. Mieliśmy na początku po kupnie szafki jakieś 350 zł chyba. Jak się nie mylę. Tak mniej więcej, ale wy to lepiej policzycie, bo ja to nie zwróciłem uwagi za bardzo na to, wiecie? Ale wy lepiej policzycie, bo sobie przewiniecie, zobaczycie, ile miałem hajsu po kupnie już tej szafy, bo na szafę poszło sporo, a szafa mi się na pewno przyda.
Ciekawe, czy tą szafę będę mógł przestawić sobie później. Mam nadzieję, że tak. I no wszystko kupują, ja nie wiem. Jestem super sprzedawcą, nie? Już zamówienie gotowe, a ja zarobiłem 500. Patrzcie, ile mam towaru. Jak ten towar cały sprzedam, to będę miał tyle pieniędzy. Wszystko będę mógł kupić. Tylko ludzie się kończą, kurde. Kończy się dzień. Niedługo zacznie się wieczór. I coraz mniej osób kręci się po mieście po prostu. Więc trzeba ich, wiecie, na maksa wysprzedawać im wszystko. Póki jeszcze są. A już mam kupę pieniędzy. Pyry, pyry, pyry. Dobra. Lecimy dalej. Oj, się wieczór robi. Niedobrze, niedobrze. Ten już ma tarczę moją, ten ma już mój miecz. Wszyscy coś mają ode mnie, a ja mam pierwszy 1000. Jeszcze nigdy nie miałem tysiaka przy sobie. Mam nadzieję, że mnie nikt nie okradnie, bo mogą przyjść barbarzyńcy. O, ona idzie kupić sobie potiona. Zobaczymy, czy go kupi, czy czasem nie ukradnie. Trzeba pilnować, bo to jest pierwszy klient, niech będzie zadowolony, nie? Albo zabity, jeżeli to złodziej. <laughs> No weź się rusz. Rusz się, bo ja tu nie mam czasu na to, żeby czekać. Chociaż klienci i tak do mnie przyjdą. Znaczy przyjdą pod sklep, nie do sklepu, tylko pod sklep. Bo oni i tak się przemieszczają. Czy ona to kupi? Co? Za drogo? No wiesz co? No coś ty, babeczka, masz, sprzedam ci miecz, który jest marża 150%. No way. Aha, czyli ona jest taka skąpa, to ja mu dam miecz. Widzisz? On skorzystał z okazji, kupił ten miecz. Ale nakupuje. Pyk, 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 pyk. Proszę bardzo. Zamówiłem za 1044 zł towaru. Kupę towaru teraz. Nawet nie wiem, czy ja to zdążę dzisiaj sprzedać, nie? Podejrzewam, że nie zdążę, a i tak będę miał więcej hajsu niż miałem. I jeszcze będę miał pełną skrzynię towaru. No coś nie chcą kupować. Halo? Co to za niekupowanie? Proszę brać te miecze. Zaraz nowe przyjadą, muszę je sprzedać. Halo, ziomeczki. Dzień dobry pani. Nie chce pani tego noża do masła? Nie. No, widocznie ona je chleb bez masła. No nic, to nie każdy lubi masło, nie? Dobra, zamówienie jest gotowe, a ja nie mam klientów. Mamy problem. Znaczy mam inne rzeczy, wiadomo, bo teraz sprzedaję same miecze, to może dlatego nikt nie chce wziąć. Może już się rynek nasycił troszeczkę. Będę musiał zacząć sprzedawać nowe rzeczy z wyższej półki, wiecie. Yeah, kupiła. Dobra, już nic nie mam, więc lecimy szybko po zamówienie. Zostały jeszcze 3 minuty. Ale jestem zapracowany, ja pierdzielę. Mam 630, jak to sprzedam, to będę miał z 2 koła jak nic. 2 koła. Kurde. Rano się nie spodziewałem, że tyle zarobię.
Dobra. Masz miecz, proszę bardzo. Czy to mnie gadałem? Proszę bardzo, tarcza. A to mnie ominąłem czasem? Nie. W ogóle nie da się skakać w tej grze.
You can't do that.
Jak klikam spację, to on mi mówi, że nie może skakać.
No jumping.
No jumping. Proszę bardzo, miecz dla pana. Halo, halo, halo. Świeże sprzęty dla wojowników i wojowniczek. Pani wygląda jak wojowniczka. No, jest forma, jest forma. Halo, proszę pana, miecz i tarcza. Nie, nie mogę drugi raz sprzedać komuś. No szkoda, nie da się zrobić jakiejś drugiej propozycji niestety. Raz się nie uda, to okazja przepada. Okej, już mam 1100. Nawet ponad. Ale klientów coraz mniej. Latam i sprzedaję. Ten ma moją tarczę. To dobrze. Fajnie, że macie moje rzeczy, ale kurde. Zadzwońcie po znajomych, bo nie mam komu sprzedawać. Proszę bardzo. Resist potion? Po co ci resist, jak możesz mieć pancerz? <laughs> Widzicie? Przekonałem ją. Przekonałem ją. Po co jej mikstura odporności, jak może założyć pancerz porządny od plagi? Przeszukujemy. O, co to? Nie wiem, co to jest właściwie. Liquid junk. Aha, czyli jakieś śmieci. Spoko. Spoko. Proszę bardzo. Nie ma problemu. Sprzedaję wszystko, co mam przy sobie. I oni to biorą. Ten liquid junk muszę wrzucić do tyłu. Kurde, została tylko minuta już. O, nie podoba mi się to. Mam jeszcze kilka rzeczy do sprzedania, no. Halo, dzień pracy się kończy. Wrzucam specjalną zniżkę dla was. Sprzedaję za pół ceny. Halo, rudy jesteś, proszę bardzo, rękawiczki. Świetnie. No. Jej. Nie, nie wzięła. Ta wzięła tarczę. Przecena, połowa, bo już zamykam. Dzień się kończy, halo. Za pół ceny sprzedaję towary. Uwierzyli. Ale głupki. Halo, proszę bardzo. Kto tu jeszcze jest? Tam jest jakiś pan. Nie wiem, czy on idzie do mnie, czy ucieka. Chyba idzie do mnie. Proszę pana, mam tutaj rękawiczki za pół ceny. Specjalnie dla pana, bo pan nie ma rękawicz. Pyk. Nie chcę. Może pan rękawice? Świetnie. No i zaraz będę miał 2000, tylko sprzedam jeszcze to. Halo, halo. Jakieś świeże twarze może? Nie. Wszyscy już kupowali u mnie coś? Jak za nią goni, nie? Sprzedać! Sprzedać! Nie, nie interesuje mnie, co ty potrzebujesz. Ja mam coś do sprzedania, to wszystko. Jak to nie chcesz moich butów? To są ostatnie buty. 5 sekund mi zostało. Świetnie! Jeszcze jedne buty muszę komuś sprzedać. Halo, jeszcze nie uciekajcie jeszcze. To są jeszcze dwie osoby. Daj, bierz buty, będziesz szybciej biegła. Świetnie! No i super. Dzień się skończył, mogę budować. Patrzcie, jakie jaja.
What are you doing?
It's not gonna make you any money.
Ale jaja. Mogę sobie posprzątać tutaj coś? W sumie nie ma czego za bardzo sprzątać, bo tutaj nic nie ma. Ale ładnie to zrobiłem. Ładnie, ładnie, ładnie. Okej, teraz sobie możemy przejrzeć umiejętności w takim razie. Zobaczymy, co mogę zrobić. Okej, skillsy. Co to za skillsy są? Acquire 10% more on every sold item in the shop. Aha, ale nie chcę in the shop. Czyli jak sprzedam coś w sklepie, to dostaję dodatkowe 10%. Tyle, że ja w sklepie prawie nic nie sprzedaję, więc mi się to w ogóle nie opłaci. Tu co to jest? Warrior. Unlock tier 1 warrior items. No w sumie to ja warriorom bardzo dużo sprzedaję, więc to by mi się przydało, ale mam 96 tylko. Kurde, a to co? Make the thieves steal less. Ale oni w ogóle mi nie kradną jeszcze. Innocent customers become immune to your spells. Your store gets protected by a bug thief zapper. Fajne, fajne. Co tu jeszcze mamy? Engineering. Unlock engineering items to sell, place and use. Ok. To było fajne. Unlock the backyard where you can plant and harvest plants. Okej, czyli będę mógł zasadzić jakieś te różne roślinki i będę mógł z nich zbierać rzeczy. Vinyl player to customize the music of your gameplay. To mi niepotrzebne. Shelf? Na szafki w sensie, że mogę sobie odblokować, tylko że no cóż ja na tych szafkach będę kładł, jak to cały czas coś sprzedaję. Unlock a counter and weapons rack to place in the shop. Ok, czyli takie większe będę miał te. Coś w sumie by się przydało, niby. Ale lepiej, żebym sobie kupił umiejętności, niż kupował jakieś tam pierdoły, nie? Move bodies. Aha, czy jak kogoś zabiję, to mogę przemieszczać zwłoki. Anti-haggle. Kurde, no to jest fajne, więcej zarobię w sklepie, ale kurde, oni nie kupują ode mnie w sklepie niczego. Ale w sumie zainwestować można, nie? Dobra, jak się to kupuje? Czemu ja tego nie mogę kupić? Mam nic. Aha, muszę pierwszy najpierw kupić, okej. A ten, który mam tam, mam unlockowany już? To? To mam zunlockowane. Okej, bo się świeci w sumie, czyli mam to. To unlockujemy sobie tutaj kolejne. Yes. I yes. Okej, czyli czemu tylko te się świecą dwa? Nie, nie kumam. Nie kumam. O, okej, już się wszystkie świecą. Dobra, czyli kupiłem sobie dużo więcej pieniędzy, 30% więcej hajsu za to, że kupią coś u mnie w sklepie, a nie poza sklepem, więc no w sumie mi się to bardzo opłaca. Teraz przydałoby się jednak coś kupić do tego sklepu, tylko co ja tutaj mam? Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Aha, 1% tolerance, jakie to jest drogie. Okej, czyli jak sobie będę ładnie przystrajał sklep, to oni wtedy będą mieli większą tolerancję na moje ceny. Czyli jak po prostu będzie fancy wyglądał ten sklep, to oni będą kupowali droższe rzeczy. Dobra, tego jeszcze nie mam. To już mam. Hat rack. Tylko że ja nie sprzedaję czapek w ogóle. Table. W sumie ten table jest mi potrzebny i nie jest mi potrzebny. Nie wiem. Mam wrażenie, że nic mi tutaj nie jest potrzebne z tych rzeczy, nie? Bo i tak tego jeszcze nie wykładam, więc ja sobie po prostu towaru nakupuję i to wszystko. Kupię sobie towar, będę miał towar na później, ale to w sumie już na kolejny odcinek sobie zostawimy. Więc tyle w tym materiale. Bardzo dobrze nam poszło. Patrzcie, 2196 golda zarobiliśmy w sumie. Wydaje mi się, że miałem 350 jak zaczynałem, więc zarobiliśmy naprawdę bardzo dużo, bo jakieś 1850 mniej więcej zarobiliśmy. To jest bardzo dobry wynik. W porównaniu do pierwszego dnia, no to jest 2,5 razy więcej dzisiaj zarobionych pieniędzy. Jest nieźle, naprawdę jest nieźle. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym, że ten odcinek pojawił się tak bardzo, bardzo szybko. I ja uciekam. Trzymajcie się. Cześć, cześć.